Witajcie na kanale Outdoorowi. Dzisiaj zabieramy Was w magiczną podróż na Podlasie. To kraina, gdzie natura koegzystuje z ciekawą architekturą i zabytkami, a świat realny przeplata się z tym magicznym. Pokażemy Wam najciekawsze, naszym zdaniem, miejsca na Podlasiu. Narwiański Park Narodowy, wioskę tatarską w Kruszynianach i wieś Puchły. W drogę! Pierwszym celem naszej podróży jest miejscowość Kurowo, gdzie rozpoczynamy zwiedzanie Narwiańskiego Parku Narodowego.
Dojeżdżamy już na pole biwakowe przy Narwiańskim Parku Narodowym.
Co cię tak rozbawiło, żono?
Jesteś na miejscu. O! Jesteśmy na miejscu.
Pole biwakowe, na którym się zatrzymaliśmy, przylega bezpośrednio do parku przydworskiego otaczającego zabytkowy dworek, siedzibę dyrekcji Narwiańskiego Parku Narodowego. Zwiedzanie rozpoczęliśmy od ścieżki edukacyjnej położonej bezpośrednio w parku.
Hey, I heard you want to leave this place where we grew up, this old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run.
Tuż za dworkiem zaczyna się ścieżka Kładka wśród bagien, prowadząca przez podmokłe okolice Narwi, zwanej polską Amazonką.
River's gonna cry when you're gone.
Obserwujemy dzikie łabędzie.
Rybak.
Wędkarz.
Kolejnym celem naszej podróży jest kładka w Waniewie.
Jesteśmy na kładce w Waniewie. Niestety kładka jest zamknięta z powodu niskiego poziomu wody. No i nici z przechadzki.
Teren bardzo przyjemny, ale cóż, nie fart.
Na miejscu okazało się, że kładka jest zamknięta. Na szczęście były inne atrakcje. Z Narwiańskiego Parku Narodowego ruszamy do położonej na końcu świata wioski tatarskiej Kruszyniany.
Skończył nam się asfalt niestety.
Na miejsce docieramy mocno wygłodniali, więc na początku postanawiamy spróbować tatarskich specjałów w restauracji Tatarska Jurta prowadzonej przez Dżanettę i Mirosława Bogdanowiczów. W dwa tysiące osiemnastym roku restauracja spłonęła doszczętnie, ale dziś po pogorzelisku nie ma już śladu. W restauracji zjemy pyszne tatarskie specjały oparte na prostych i łatwo dostępnych produktach. Najważniejsze potrawy tradycyjnej kuchni Tatarów polskich to kołduny tatarskie, kryszonka, pierkaczewnik i kartoflaniki. Spróbowaliśmy i z całego serca polecamy. Wieś Kruszyniany została założona w siedemnastym wieku przez Tatarów, którzy otrzymali tę ziemię od Jana trzeciego Sobieskiego. Społeczność tatarska po osiedleniu się zbudowała meczet, który jest najstarszym w Polsce meczetem muzułmańskim. Zwiedzanie możliwe jest przez cały rok w godzinach od dziewiątej do dziewiętnastej. W tym celu warto umówić się z przewodnikiem, Jamilem. W ostatnim czasie Kruszyniany stały się popularnym celem podróży i, szczególnie w weekend, zjeżdżają tu rzesze turystów. Tuż za świątynią znajduje się cmentarz tatarski, Mizar. Nagrobki mimo wieku są czytelne i, co ciekawe, zgodnie z religią muzułmańską wszystkie zwrócone są na wschód.
Tymczasem ruszamy w dalszą drogę. Szybkie ochłodzenie nad zalewem Siemianówka i późnym popołudniem docieramy do ostatniego celu naszej podróży – wsi Puchły. Puchły to malownicza wieś położona w dolinie rzeki Narwi. W wiosce znajduje się najpiękniejsza cerkiew na Podlasiu, która wita nas swoim błękitem, niespodziewanie wyłaniając się z morza zieleni. Naszą podróż kończymy na kempingu Narwa w Puchłach. To idealne miejsce dla osób poszukujących ciszy i spokoju, z dala od zgiełku i tłumów. Za nocleg dla czterech osób z przyłączem do prądu zapłaciliśmy osiemdziesiąt złotych. Na miejscu istnieje też możliwość wypożyczenia kajaków lub wzięcia udziału w zorganizowanym spływie. Polecamy to miejsce, my na pewno jeszcze tu wrócimy. Tymczasem żegnamy Was i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.